Cześć, śpieszę z odpowiedzią na pytanie bardzo często zadawane, bardzo trudne, bardzo ciężko jednoznacznie na nie odpowiedzieć. Wasze pytanie jest takie, jak namówić rodzica, partnera czy kogoś, z kim mieszkacie, na drugie zwierzątko w przypadku, kiedy macie zwierzęta stadne, jak króliki, świnki czy szynszyle. Z reguły często bywa tak, że nieświadomie, decydując się na zwierzątko, jesteście w sklepie zoologicznym lub w innym miejscu i osoba, od której, że tak powiem, decyzji jest uzależnione posiadanie jednej lub dwóch zwierzaków, jeszcze tego nie wie, godzi się na jedno zwierzątko, ale nie ma świadomości, że drugie by się przydało tak naprawdę, że jak zwierzęta są stadne i te zwierzęta, które są stadne, lepiej czują się w towarzystwie. Nigdy człowiek nie zapewni zwierzęciu stadnemu takiego towarzystwa jak zwierzak jego gatunku. Oczywiście warto się starać, jeżeli nie macie takiej możliwości. Rozumiem, że niektórzy z Was nie mają. I wtedy poświęcać jak najwięcej czasu, próbować mu zrekompensować ten brak, aby taki zwierzak nie był smutny, osamotniony, osowiały. Natomiast jakich możecie użyć argumentów? Być może pomoże Wam ten filmik, bo zdecydowanie świnki morskie, szynszyle i króliki to są zwierzęta mocno stadne. Ja wszystkie moje zwierzaki, które mam, te stadne, trzymam w stadach. Zdarza się tak oczywiście, że gdzieś tam któreś zachoruje, stado się pomniejszy lub po prostu zostanie jedna. Tak się stało z moimi świnkami, ponieważ już osiągnęły bardzo duży wiek, została jedna. Zdecydowaliśmy się szybko na dokupienie drugiej, ponieważ nie chcemy, aby była ta świnka ostatnia samotna, smutna. Pomyślmy sobie też w ten sposób, jeżeli my jako ludzie zostalibyśmy sami w pokoju, nie byłoby się do kogo kompletnie odezwać. Pamiętajmy, że te zwierzaki mają swój język, system porozumiewania się, z nami nie porozmawiają, tu nie ma się co oszukiwać, nie w ten sposób jak właśnie z członkiem swojego gatunku. Nam ze zwierzęciem bez żadnych ludzi również nie byłoby tak łatwo. Oczywiście są ludzie, tak jak i zwierzęta, bardziej stadne i bardziej potrzebujące większej ilości tej ich interakcji, jak i mniej. Natomiast generalnie warto sprawdzić, jakie jest wasze zwierzątko, czy zdecydowanie się nie odmieni na plus. A przyznam, że w zdecydowanej większości przypadków wręcz sporadycznie zdarza się, że zwierzątko nie chce się połączyć z innym, szczególnie właśnie, tak jak mówię, to stadne. Natomiast generalnie temat jest o tyle delikatny i wrażliwy, że argumenty nie są jednoznaczne. Odwołać się można jedynie do wartości, w które ktoś wierzy lub nie i do poczucia szacunku do zwierzęcia i jego potrzeb. Ja na przykład szanuję bardzo zwierzęta i ich potrzeby i bardzo bym chciała, aby wszyscy w ten sposób się do nich odnosili. Jeżeli podejmują się opieki nad zwierzątkiem, podejmowali się świadomie też odpowiedzialności, jakie to ze sobą bierze i zapewnienie mu warunków, godziwych warunków, dobrych warunków, to nie tylko jedzenie, picie i czystość, ale właśnie również komfort, komfort psychiczny. Zwierzęta również czują, zwierzęta mają potrzeby interakcji ze sobą nawzajem, więc moim zdaniem te potrzeby niejednokrotnie u bardzo wielu zwierząt nawet są bardzo silne. Ja zauważyłam niejednokrotnie, że jeżeli z różnych przyczyn zdrowotnych musiałam jakieś zwierzątka od siebie oddzielić i zostały pojedynczo, stawały się osowiałe, apetyt był dużo mniejszy. Nieraz nawet weterynarz zalecał jednak mimo wcześniejszego zalecenia oddzielenia, jednak zwierzątka połączyć. Warto zwrócić na to uwagę. Jest też udowodnione, czytałam na ten temat artykuły, że zwierzęta, które są stadne, a przez decyzję właścicieli lub współlokatorów nie mają zapewnionego towarzysza życiowego, żyją krócej. Także pamiętajmy o tym, że komfort psychiczny ma również wpływ na zdrowie i na długość życia takiego zwierzątka. Często używacie argumentu lub mówicie, że ktoś, kto Wam odmawia dołączenia drugiego osobnika do stada, że takie zwierzątka nagle będą śmierdzieć. No ale prawdę mówiąc, jedno zwierzątko również przecież śmierdzi, również się załatwia. I jeżeli chodzi o stado jedno- lub dwuosobowe, to prawdę mówiąc w moim odczuciu nie ma szczególnej różnicy. Duża różnica się robi, jeżeli z jednoosobnikowego stada robimy 4, 5 albo 6. Wówczas owszem, zapach, ilość odchodów oraz powierzchnia potrzebna robi się diametralnie różną, natomiast czy jest jedna świnka, czy dwie, różnica nie jest taka wielka. W przypadku królika jest to zwierzak większy, owszem, różnica jest nieco większa, natomiast wystarczy dostawić dużą kuwetę, nauczyć te zwierzaki kuwetować i nie ma takiej wielkiej różnicy. Jeżeli chodzi o częstotliwość sprzątania, w moim przypadku zupełnie nic się nie zmienia. Jeżeli chodzi o szynszyle, to sprawa już jest zupełnie marginalna, czy jedna, czy dwie, naprawdę nie ma dużej różnicy, także to nie jest trafiony argument. Zapewniam Was jako posiadaczka zwierząt i jak wiecie i oglądacie moje filmiki, staram się Wam zupełnie szczerze mówić o częstotliwości sprzątania, o zapachu, które wydzielają, o zapachu ich odchodów, które są uciążliwe mniej, bardziej, które tych odchodów po prostu produkują więcej, które mniej. Jeżeli chodzi z kolei o koszta, tak, no bo oczywiście im więcej zwierząt, tym więcej jedzą. Tutaj również przyznam szczerze, że nie ma też ogromnej różnicy. Zwierzaki, szczególnie jeżeli stosujecie prawidłową dietę, czyli przede wszystkim siano, tak, świnki morskie, szynszyle, Oraz króliki. Przede wszystkim powinny podstawa ich diety stanowić siano. Siano nie jest drogie, to nie jest duży wydatek, owszem. Następnie zioła czy inne dodatki, warzywa, owoce już takie tanie nie są. Natomiast są to dodatki, tak jak mówię. No, ziół warto dodać nieco więcej, natomiast też nie są to wydatki straszne. W sezonie letnim można samemu ususzyć, wybrać się na wycieczkę, nazbierać, podać świeże. To też nie są duże koszta. Także koszty to również nie jest dobry argument. Częstotliwość sprzątania też mówiłam, przy dwóch nie, przy większej stadzie już owszem. Także tutaj ten argument możecie spróbować obalić po prostu czystą logiką. Jeżeli chodzi o rozmiar klatki, też często poruszacie ten temat. Generalnie minimalny rozmiar klatki dla królików czy świnek, no to jest dobre minimum to jest ta klatka 120. Króliki często mają klatkę otwartą, ponieważ potrzebują więcej przestrzeni i wybiegu, chociaż świnki oczywiście też. Także jeżeli w ogóle macie generalnie mniejszą klatkę niż klatka setka, no to ta klatka po prostu się nie nadaje, prawdę mówiąc. I tak, i tak powinniście ją wymienić na większą. Czy to jedna świnka, czy to będą dwie, wciąż powinna być większa, więc i tak czeka Was wymiana lub montaż całego wybiegu, czegoś a la kojca. Także również musicie wówczas to przemyśleć, przeorganizować i zmienić. Także jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, jeszcze jakieś inne argumenty lub osoby, które są przeciwne powiększeniu waszego stada, zapewnieniu wyższego komfortu życia waszych zwierzaków, bo zapewniam Was, że zwierzątko, które jest w samotności i dołączacie mu towarzysza, zmienia się w zupełnie inne, bardziej radosne, bardziej towarzyskie, bardziej pozytywne i aktywne zwierzę. Zobaczycie to. Jeżeli uda się Wam namówić osobę współdecydującą, za co bardzo mocno trzymam kciuki. Ja mam wszystkie zwierzęta stadne co najmniej w parze lub więcej. Także zdecydowanie mam nadzieję, że ten odcinek pomoże, że do kogoś przemówi, kogoś zachęci i dzięki temu uda Wam się sprawić, aby Wasze zwierzaki nie były samotne, bo tak jak mówię, pamiętajcie, one również czują, one również mają swoje potrzeby, nie tylko te fizyczne. Podobnie jak my ludzie, wiem, że dla niektórych z Was będzie to nadużyciem porównywać zwierzaki do ludzi, jednak to są również istoty czujące, pamiętajcie o tym, jeżeli je bierzecie, stają się członkiem Waszej rodziny, Waszą odpowiedzialnością, dbajcie o nie, dbajcie też o siebie i życzę Wam powodzenia w powiększaniu Waszych stad.